Zarząd Województwa Podlaskiego ma nowego członka. Został nim Karol Pilecki, radny Platformy Obywatelskiej. Tak w piątek 22 marca zdecydował Sejmik.
Najprawdopodobniej obejmie zadania po byłym członku zarządu, czyli będzie nadzorował ochronę zdrowia.
Ochrona zdrowia to dosyć trudny temat. Mamy szpitale wojewódzkie. W tym roku to chyba pierwszy raz w ogóle w historii to był rok, kiedy szpitale zakończyły swój bilans na plusie i mam nadzieję, że utrzymamy tą tendencję. No niestety należy pamiętać, że szpitale są zadłużone, to jest kwota około 200 milionów złotych w sumie we wszystkich szpitalach, więc to są poważne sprawy, z tym będziemy musieli się też zmierzyć. Ja dzisiaj poznaję tutaj dyrektora Departamentu Zdrowia i innych pracowników. Ja byłem wcześniej, uczestniczyłem w pracach Komisji Zdrowia, więc tą wiedzę na temat funkcjonowania, czy stanu zatrudnienia, czy bieżących finansów w szpitalach mam. No i zobaczymy, jak będzie. Jestem dobrej myśli.
Każdy z nas może decydować o losach Podlasia. Już wkrótce rozpoczną się konsultacje społeczne dotyczące strategii rozwoju województwa podlaskiego do roku 2020. Do pracy nad tą inicjatywą zostali zaangażowani wybitni eksperci w dziedzinie polityki regionalnej i ekonomii. Wśród nich jest m.in. profesor Bogusław Plawgo z Uniwersytetu w Białymstoku.
19 marca tego roku Zarząd Województwa przyjął projekt strategii rozwoju województwa podlaskiego do 2020 roku do konsultacji społecznych. Wcześniej tego samego dnia projekt strategii został przyjęty przez Komitet Sterujący olbrzymią większością głosów. Mamy więc oficjalny projekt strategii i teraz jest czas, kiedy całe nasze społeczeństwo województwa podlaskiego może i uważam, że powinno wypowiedzieć się, czy ta strategia, czy jej założenia, cele, koncepcja jest słuszna, czy warto w niej coś zmieniać.
Strategia potrzebna jest nam do tego, by korzystać z unijnych funduszy.
No, strategia mówi, że jest to program powinności wobec przyszłych pokoleń, a więc patrzy daleko w przód. Jej założenie jest takie, aby przybliżyć województwo podlaskie do reszty kraju, aby województwo podlaskie nie oddalało się w sferze gospodarczej, ale także jakości życia od Europy i od innych województw w Polsce.
Więc jest ona dokumentem, który jest mocno skoncentrowany na rozwoju. Wyznaczyliśmy w tym projekcie trzy główne cele, mianowicie konkurencyjność gospodarcza, powiązania krajowe i międzynarodowe i trzeci cel jakość życia. Przy czym te trzy cele są ze sobą powiązane. Najważniejsza jest według mnie konkurencyjna gospodarka. To wysoka konkurencyjność firm zapewni wzrost zatrudnienia, wyższe dochody, a więc wyższą jakość życia. Wysoka konkurencyjność gospodarki pozwoli nam też korzystać z naszego położenia, z tego, że możemy czerpać korzyści, zyski z eksportu, z wymiany ze wschodem, ale także być swoistą bramą na wschód. Także stawiamy tylko trzy cele, natomiast odważnie patrzymy w przyszłość i wyznaczamy wizję województwa na rok 2030. Ta wizja województwa podlaskiego w roku 2030 opisana jest przez cztery słowa, mianowicie to województwo ma być zielone, ma być otwarte, dostępne i przedsiębiorcze.
Konsultacje społeczne w sprawie strategii odbędą się w Białymstoku, Suwałkach, Łomży i Bielsku Podlaskim. Zaplanowano je w kwietniu i maju. Sejmik ma przyjąć zaktualizowaną strategię w październiku bieżącego roku. O tym, jak ważną rolę w obecnych czasach odgrywa internet, wie chyba każdy. Niestety nie wszyscy w naszym regionie mają dostęp do sieci. Problem dotyczy przede wszystkim terenów słabo zaludnionych, ale wkrótce to się zmieni. Będzie to możliwe dzięki inwestycji realizowanej w ramach projektu Sieć Szerokopasmowa Polski Wschodniej. Zarząd Województwa Podlaskiego podpisał już umowy z 5 wykonawcami tego przedsięwzięcia.
Jest to duży projekt obejmujący 5 województw Polski Wschodniej, gdzie pieniądze pozyskaliśmy z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej, a więc z Unii Europejskiej. I będziemy budować sieć szerokopasmową internetu. W województwie podlaskim będzie to 1885 kilometrów światłowodu w ramach sieci szkieletowej i szkieletowo-dystrybucyjnej, 8 węzłów szkieletowych i 173 węzły dystrybucyjne.
Celem projektu jest poprawa stanu infrastruktury telekomunikacyjnej na Podlasiu. Dzięki temu przedsięwzięciu aż 90% społeczeństwa naszego regionu będzie miało szybszy internet.
Ma to ogromne znaczenie, bo i dla rozwoju gospodarczego, i oczywiście dla rozwoju społecznego, bo dzisiaj i kultura, i edukacja, i sport, i turystyka, i zdrowie, i tak naprawdę wszystkie dziedziny życia bez internetu funkcjonować nie mogą. Chociażby też sam przepływ informacji dzisiaj bez internetu się już praktycznie nie odbywa.
Całkowita wartość środków przeznaczonych na realizację projektu wyniesie ponad 250 milionów złotych. Według planów inwestycja ma być zrealizowana do końca października 2015 roku.
Piąte Liceum Ogólnokształcące w Białymstoku już po raz kolejny w nietypowy sposób przywitało wiosnę. 21 marca w tej szkole odbyły się podlaskie mistrzostwa w ortografii.
Pomysł na pisanie dyktanda jest stary jak świat, odkąd istnieje państwo polskie, myślę. Celem konkursu jest przede wszystkim kultywowanie tradycji polskości, a także pisowni języka polskiego.
Autorką tegorocznego dyktanda jest Agata Szymborska, nauczycielka języka polskiego ze Społecznego Liceum przy ulicy Fabrycznej w Białymstoku. Tekst recenzował profesor Zbigniew Chojnowski, wykładowca literatury współczesnej Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego.
Gdybyż tak wysłać e-maila w zaświaty lub choćby krótki SMS, można by się dowiedzieć, czy razem z niezwykłym alchemikiem słowa, jakim był łodzianin Julian Tuwim, bujają na obłokach stworzone przez niego postacie. Nie pomogło uruchomienie machiny wyobraźni. Ni stąd, ni zowąd rozwiązanie zagadki przyniosła przyroda. Pomyślałam sobie, że skoro mamy rok tuwimowski, będzie to bardzo dobry moment, żeby młodzież mogła zmagać się nie tylko z różnymi zasadami ortograficznymi, ale również przypomnieć sobie twórczość Juliana Tuwima.
W mistrzostwach wzięli udział finaliści szkolnych eliminacji z gimnazjów i szkół ponadgimnazjalnych z województwa podlaskiego oraz ze szkół z polskim językiem nauczania z Grodna i Wołkowyska, w sumie około 80 osób.
Z ortografią raczej nie mam problemu, bo czytam dużo książek.
To jest mój pierwszy udział w dyktandzie i przystąpiłam do etapu szkolnego. Później przeszłam ten etap szkolny jako jedyna ze szkoły i stwierdziłam, że to może być po prostu dobra zabawa, żeby wziąć udział i zobaczyć, co już umiem i czego jeszcze powinnam się może douczyć, a tak specjalnie się nie przygotowywałam.
Biorę udział w dyktandzie, ponieważ napisałam najlepiej dyktando z mojej szkoły i ogólnie lubię czytać dużo książek i myślę, że pójdzie mi całkiem dobrze.
Swoją wiedzę ortograficzną sprawdzali również przedstawiciele instytucji publicznych.
Dyktando zawsze było dla mnie taką formą sprawdzenia się, ale chyba od dziecka lubię to. Po prostu lubiłam pisać dyktanda, lubiłam język polski, lubię czytać, więc myślę, że jest to dla mnie po prostu przede wszystkim świetna forma zabawy.
Co roku laureaci i finaliści otrzymują atrakcyjne nagrody. Są to m.in. rowery, laptopy, aparaty fotograficzne, kamery cyfrowe. Podobnie będzie i tym razem. Wyniki 14. podlaskich mistrzostw w ortografii zostaną ogłoszone w kwietniu.
Szanowni Państwo, mieszkańcy województwa podlaskiego. Zbliża się Wielkanoc. Głęboko wierzę, że po długiej i mroźnej zimie przyda nam się chwila odpoczynku i spokoju. Mam nadzieję i tego Państwu wszystkim życzę, że tegoroczne święta będą zdrowe, radosne i spokojne.